Cała Polska oniemiała. Po miesiącach milczenia Daniel Martyniuk, syn legendarnego króla disco polo Zenona Martyniuka, w końcu przerwał ciszę. W ekskluzywnym wywiadzie, który został wyemitowany wczoraj wieczorem w jednej z najpopularniejszych stacji telewizyjnych, opowiedział o wszystkim. O incydencie na pokładzie samolotu, o presji sławy, o relacjach z ojcem i o chwili, która, jak sam powiedział, zmieniła wszystko. Dla milionów widzów to był moment, na który czekali od dawna. Po serii skandali, plotek i medialnych domysłów Daniel wreszcie zdecydował się mówić. I zrobił to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Szczerze, emocjonalnie, momentami z łzami w oczach. W ciągu kilkunastu minut rozmowy obnażył nie tylko kulisy głośnego zajścia, ale i dramat człowieka, który przez lata żył w cieniu ojca, a jednocześnie walczył z własnymi demonami. Daniel Martyniuk, nazwisko, które w ostatnich latach stało się synonimem kontrowersji. Dla jednych to syn legendy, dla innych wieczny skandalista. Urodzony w Białymstoku, dorastał w blasku popularności ojca, który zbudował imperium disco polo. Dla mediów był zawsze złotym dzieckiem, chłopakiem z dostatniego domu, który miał wszystko, by odnieść sukces. Ale za kulisami tego błysku kryła się zupełnie inna historia. Presja, porównania i oczekiwania, których nie sposób było udźwignąć. Gdy w kwietniu tego roku media obiegła wiadomość o incydencie z jego udziałem na pokładzie samolotu, krzykach, interwencji załogi i policyjnym wezwaniu, opinia publiczna nie miała litości. W jednej chwili Daniel został okrzyknięty hańbą disco polo, a nazwisko Martyniuk znalazło się na czołówkach wszystkich tabloidów. Wtedy milczał, nie odpowiadał na pytania, nie komentował, nie próbował się bronić. Aż do teraz. W rozmowie, która trwała ponad 40 minut, Daniel po raz pierwszy opowiedział o tym, co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia. To był moment, w którym wszystko się zawaliło, przyznał, a jego głos załamał się przed kamerami. Nie jestem dumny z tego, co się stało, ale ludzie widzieli tylko część prawdy. Reakcja widzów była natychmiastowa. Sieć eksplodowała od komentarzy, a program zanotował rekordową oglądalność. Jedni chwalili Daniela za odwagę i szczerość, inni zarzucali mu teatralność i próbę wybielenia wizerunku. Ale jedno było pewne. Ten wywiad na nowo rozpalił emocje wokół jednej z najbardziej medialnych rodzin w Polsce. Dziennikarze określili to jako Spowiedź, która podzieliła kraj. Fani Zenona pisali, wreszcie pokazał, że jest człowiekiem nie tylko nazwiskiem. Krytycy zaś pytali, czy naprawdę żałuje, czy po prostu próbuje ratować swoją reputację? Jedno jest pewne. To nie był zwykły wywiad. To była emocjonalna bomba, która otworzyła zupełnie nowy rozdział w historii Martyniuków. I chociaż Daniel mówił spokojnie, w jego oczach widać było coś, czego wcześniej brakowało. Strach, skruchę, a może nadzieję, że tym razem jego słowa naprawdę coś zmienią. Zanim doszło do feralnego incydentu, życie Daniela Martyniuka już od dawna przypominało emocjonalny rollercoaster. W wywiadzie, który poruszył całą Polskę, syn króla disco polo przyznał, że od miesięcy żył pod potężną presją, zarówno ze strony opinii publicznej, jak i samego siebie. Każdy mój błąd był jak ogień w benzynie. Cokolwiek zrobiłem, natychmiast trafiało do mediów, a ja już nie miałem siły tłumaczyć się z życia, które nie było nawet moje, powiedział Daniel głosem drżącym i pełnym goryczy. Przyznał też, że jego relacja z ojcem, niegdyś pełna szacunku i podziwu, zaczęła się psuć na długo przed wydarzeniami, które wstrząsnęły krajem. Byliśmy blisko, ale potem każde z nas poszło w swoją stronę. Tata żył sceną, ja próbowałem uciec od jego cienia. A media nie dawały nam chwili spokoju. W końcu zaczęliśmy mówić do siebie przez innych ludzi, nie bezpośrednio. W pewnym momencie Daniel zamilkł, spuścił wzrok i dodał: tamtej nocy nie spałem, dostałem wiadomość od ojca. Nie chcę mówić, co tam było, ale po przeczytaniu jej poczułem, że już dłużej tak nie mogę. To właśnie ta noc, jak wyznał, poprzedzała lot, który skończył się medialną katastrofą. To był moment, w którym pękłem, przyznał bez wahania. Na pokładzie samolotu było zbyt dużo emocji, zbyt dużo gniewu, który trzymałem w sobie. Chciałem tylko wysiąść, krzyczałem, ale nie z nienawiści. Po prostu nie panowałem nad sobą. Jego głos załamał się, gdy wspominał, jak współpasażerowie rozpoznali go i zaczęli szeptać jego nazwisko. Kiedy ktoś z tyłu powiedział, to syn Zenona Martyniuka. Wiedziałem, że to koniec. Już nie jestem osobą, jestem nazwiskiem, którego wszyscy mogą nienawidzić. Dziennikarz prowadzący rozmowę zapytał wprost o najczęściej powtarzany zarzut, że był pijany. Daniel spojrzał prosto w kamerę i odpowiedział: nie piłem, nie byłem pijany, ale wiem, że nie muszę być, wystarczy, że jestem sobą, żeby ludzie uwierzyli w najgorsze. Opowiedział też, że jeden z pasażerów miał sprowokować sytuację, śmiejąc się i nagrywając telefonem. Kiedy zacząłem krzyczeć, nikt nie chciał mnie słuchać, wszyscy chcieli tylko nagrać kolejny filmik do internetu. To nie był skandal, to był upadek człowieka, który nie wiedział już, jak prosić o pomoc. Podczas wywiadu atmosfera była napięta.
Daniel często ocierał łzy, a dłonie trzęsły mu się przez większość rozmowy. Widać było, że te słowa nie są przygotowanym wystąpieniem, lecz szczerym wyznaniem człowieka stojącego na krawędzi. Kiedy prowadzący zapytał go o ojca, Daniel na chwilę zamilkł, po czym wyszeptał: Wiem, że się mnie wstydzi. Widzę to w jego oczach, nawet przez ekran. Ale chciałbym choć raz usłyszeć: wciąż w ciebie wierzę. W tym momencie jego głos się załamał, a na sali zapadła cisza. Pod koniec rozmowy Daniel wyraźnie uspokoił ton, jakby pogodził się z tym, co się wydarzyło. Nie chcę współczucia, chcę zacząć od nowa. Nie dla publiczności, nie dla gazet, dla mojego ojca. Jeśli on jeszcze może mnie zobaczyć, nie przez pryzmat błędów, ale człowieka, którym byłem kiedyś. Te słowa spowodowały łzy nawet u prowadzącego, który po chwili milczenia przyznał, że dawno nie widział tak szczerej rozmowy w polskiej telewizji. Reakcja mediów była natychmiastowa. Już w kilka minut po emisji wywiadu w sieci pojawiły się setki tysięcy komentarzy. Jedni chwalili Daniela za odwagę, inni oskarżali go o manipulację. Pierwszy raz widzę w nim człowieka, nie celebrytę, pisał jeden z internautów. Inny odpowiadał: za każdym razem mówi, że się zmieni, a potem znowu to samo. Ile razy jeszcze? Program, w którym wyemitowano rozmowę, osiągnął rekordową oglądalność, a w kolejnych dniach powstały dziesiątki analiz, nagrań i komentarzy ekspertów. Na czołówkach gazet pojawiły się nagłówki. Wyznanie, które podzieliło Polskę, Daniel Martyniuk, ofiara presji czy niepoprawny skandalista. Syn króla disco polo prosi o przebaczenie. W telewizji TVN24 zorganizowano specjalny panel, w którym psychologowie i medioznawcy analizowali każde zdanie Daniela. Jedna z ekspertek stwierdziła: to nie jest zwykła spowiedź, to próba ratunku. Widać człowieka zniszczonego przez medialną machinę, ale też przez samego siebie. Niektórzy dziennikarze przypomnieli wcześniejsze incydenty z udziałem Daniela, pokazując, że ten wywiad może być punktem zwrotnym. Do tej pory milczał, a milczenie rodziło plotki. Teraz mówi i to, co mówi, jest niewygodne. Dla niego, dla jego ojca i dla całej branży. Wieczorem po emisji programu pod redakcją telewizji zebrało się kilkudziesięciu fanów, którzy trzymali w dłoniach transparenty z napisem „Daniel, zasługujesz na drugą szansę”. To obraz, którego nikt się nie spodziewał. Symbol, że nawet w czasach hejtu i osądu wciąż jest miejsce na współczucie. Ale nie wszyscy byli tak wyrozumiali. Tabloidy już następnego dnia pisały o strategii medialnej, o rozgrywce emocjonalnej mającej przywrócić reputację Martyniuków. Jednak nawet ci, którzy mu nie wierzyli, przyznawali jedno. Ten wywiad był inny.
W nim nie było krzyku ani pychy. Była cisza, żal i człowiek, który, choć wciąż znienawidzony przez wielu, po raz pierwszy wyglądał, jakby naprawdę chciał coś naprawić. Dla jednych to początek nowego rozdziału, dla innych ostatni akt upadku, ale niezależnie od opinii, jedno jest pewne. Polska znów mówi o Danielu Martyniuku i tym razem nie dlatego, że wywołał kolejny skandal, lecz dlatego, że w końcu odważył się powiedzieć prawdę, której przez lata nikt nie chciał słyszeć. Od chwili emisji wywiadu minęły zaledwie 2 dni, a temat Daniela Martyniuka wciąż nie znika z mediów. Internet wciąż żyje tym, co powiedział, a każde jego zdanie jest analizowane i komentowane z niezwykłą intensywnością. W porannych programach telewizyjnych jego twarz pojawia się niemal codziennie. Raz w kontekście skruchy, innym razem jako przykład medialnego upadku. Wszyscy mają swoją opinię, ale nikt nie może zaprzeczyć jednemu. Ten wywiad poruszył coś znacznie głębszego niż zwykły skandal. Podobno Daniel od tamtego wieczoru nie wychodzi z domu. Jego znajomi twierdzą, że unika kontaktu z prasą, a telefon ma wyłączony. On się boi, że cokolwiek powie, znów zostanie źle zrozumiane. Chciał po prostu powiedzieć prawdę, ale nie spodziewał się, że to wywoła aż taką burzę, zdradza osoba z jego otoczenia. W jego rodzinnym Białymstoku ludzie mówią, że nigdy wcześniej nie widzieli go tak spokojnego, choć w oczach ma smutek, który trudno opisać słowami. Najwięcej emocji wciąż budzi fragment rozmowy, w którym mówił o ojcu. Te słowa, chciałbym tylko, żeby powiedział, że jeszcze we mnie wierzy, cytowane są w mediach, w komentarzach i we wszystkich serwisach społecznościowych. Wielu uważa, że to jedno zdanie stało się punktem zwrotnym nie tylko w jego relacji z Zenonem, ale też w jego wizerunku publicznym. Niektórzy mówią, że to był moment, w którym Polska po raz pierwszy zobaczyła w nim nie celebrytę, ale zagubionego syna. Dziennikarze próbowali dotrzeć do Zenona Martyniuka, ale artysta nie odpowiedział na żadne pytania. Jego menedżerka jedynie krótko potwierdziła, że muzyk widział wywiad. Nie będziemy komentować spraw rodzinnych, powiedziała. Jednak anonimowe źródła bliskie rodzinie twierdzą, że Zenon był głęboko poruszony. Miał obejrzeć cały materiał w samotności późnym wieczorem i długo nie mógł dojść do siebie. Po raz pierwszy od dawna coś w nim pękło, powiedział tylko, on wreszcie zrozumiał. Tymczasem portale plotkarskie i tabloidy nie przestają śledzić sprawy. W sieci pojawiły się doniesienia, że Daniel otrzymał propozycję udziału w kampanii społecznej dotyczącej zdrowia psychicznego i presji medialnej. Choć sam zainteresowany nie potwierdził tej informacji, wiele osób uważa, że byłby to logiczny krok po jego publicznym wyznaniu. Inni widzą w tym jednak jedynie próbę ratowania reputacji. Na forach internetowych trwa wojna komentarzy.
Część widzów pisze, że Daniel zrobił pierwszy krok ku zmianie. Każdy może upaść, ważne, żeby mieć odwagę się podnieść, napisała jedna z fanek. Inni są bardziej surowi. To tylko słowa. Jeśli naprawdę żałuje, niech pokaże to czynami. Emocje wciąż są żywe, a każdy nowy artykuł tylko podsyca dyskusję. Pojawiają się też plotki o możliwym pojednaniu. Według niektórych źródeł Zenon miał wysłać Danielowi krótką wiadomość po emisji programu. Nikt nie wie, co w niej napisał, ale dziennikarze Faktu donoszą, że miała brzmieć: zadzwonię, kiedy będę gotowy. Jeśli to prawda, byłby to pierwszy kontakt ojca z synem od wielu miesięcy. Znak, że w ich historii może jeszcze być miejsce na przebaczenie. Jednocześnie coraz więcej osób zwraca uwagę na inny aspekt tej sprawy. Niektórzy komentatorzy zauważają, że historia Daniela Martyniuka to nie tylko opowieść o skandalu, ale o człowieku, który dorastał w świecie, w którym każdy jego krok był obserwowany i oceniany. To, co widzimy dziś, to efekt lat życia pod presją nazwiska, które było zbyt ciężkie, by je unieść, napisał jeden z felietonistów. W miarę jak emocje opadają, pytanie pozostaje to samo. Co dalej? Czy Daniel naprawdę zacznie nowe życie? Czy jego wyznanie było tylko chwilowym impulsem? Czy Zenon znajdzie w sobie siłę, by otworzyć drzwi, które zamknął dawno temu? Choć nikt nie zna odpowiedzi, jedno jest pewne. To, co wydarzyło się w tym wywiadzie, było czymś więcej niż zwykłą rozmową. To był moment prawdy. Moment, w którym upadek stał się początkiem czegoś innego. Może oczyszczenia, może ostatniej szansy. Polska wciąż patrzy na Daniela Martyniuka, zastanawiając się, czy ta historia zakończy się ciszą, czy też kolejnym rozdziałem, który znów wstrząśnie krajem. Kiedy wydawało się, że historia Daniela Martyniuka wreszcie zaczyna cichnąć, media dotarły do informacji, które ponownie wzbudziły ogromne emocje. Jak ustalił portal Show News 24, po emisji głośnego wywiadu doszło do niespodziewanego zwrotu akcji. Daniel miał otrzymać telefon od osoby, której numer znał na pamięć, ale której nie spodziewał się już nigdy usłyszeć. Według źródła bliskiego rodzinie był to jego ojciec, Zenon Martyniuk. Rozmowa, choć krótka, miała mieć ogromne znaczenie. Nie padło żadne przepraszam ani wybaczam, ale po raz pierwszy od miesięcy rozmawiali jak ojciec z synem, nie jak dwie publiczne postacie z różnych światów, mówi informator. Ta wiadomość natychmiast obiegła media. W sieci rozpętała się lawina komentarzy, od wzruszenia po niedowierzanie.
Jeśli to prawda, to może w końcu nadchodzi pojednanie, diano piszą jedni. To tylko kolejny chwyt PR, nic więcej, Tracy ripostują drudzy. Prawdy nikt jeszcze nie potwierdził, ale fakt, że oba nazwiska znów pojawiły się obok siebie, wystarczył, by rozpalić wyobraźnię całej Polski. Dziennikarze próbują ustalić, czy to pojedynczy gest emocji, czy może początek większej rozmowy, której obaj unikali przez wiele miesięcy. Pojawiły się nawet spekulacje, że Zenon może zgodzić się na wspólny występ z synem, nie na scenie, ale w specjalnym programie dokumentalnym o trudnych relacjach rodzinnych w świecie show biznesu. Nie wykluczam, że taka propozycja padła. Dla telewizji byłby to materiał roku, twierdzi jeden z producentów. Co ciekawe, kilka dni po tym rzekomym telefonie Daniel opublikował w mediach społecznościowych krótki wpis, który tylko podsycił spekulacje. Nie wszystko stracone, dopóki ktoś jeszcze słucha. Bez zdjęcia, bez podpisu, bez kontekstu, post zdobył tysiące reakcji w ciągu kilku godzin i został udostępniony przez wielu znanych artystów. Dla fanów to jasny sygnał, że coś się dzieje. Dla sceptyków kolejna próba zwrócenia na siebie uwagi. W środowisku disco polo, w którym nazwisko Martyniuk zawsze brzmiało jak marka, panuje cisza, ale za kulisami mówi się, że lód powoli topnieje. Niektórzy współpracownicy Zenona sugerują, że artysta coraz częściej wraca myślami do przeszłości i rozumie, że czas nie goi ran, jeśli nie ma rozmowy. Inni twierdzą, że wszystko to tylko medialne plotki, bo Zenon, mimo emocji, nadal nie chce, by jego życie prywatne stało się spektaklem dla widzów. Jedno jest pewne. To, co wydarzyło się po wywiadzie, pokazało, że ta historia wcale się nie kończy. Wręcz przeciwnie, nabiera nowego wymiaru. Zamiast dramatycznych skandali i oskarżeń w powietrzu pojawiło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Cisza, w której rodzi się nadzieja. Może nie od razu pojednanie, ale pierwszy krok w stronę rozmowy. Czy ojciec i syn spotkają się ponownie? Czy Zenon zdecyduje się wybaczyć? Czy jednak strach przed opinią publiczną okaże się silniejszy? Czy Daniel rzeczywiście się zmienił, czy tylko nauczył się mówić to, co ludzie chcą usłyszeć? Na te pytania odpowiedzi jeszcze nie ma, ale jedno jest pewne. Saga rodziny Martyniuków daleka jest od zakończenia. Już wkrótce może nadejść moment, który zaskoczy wszystkich. Jak donoszą niektóre media, w planach jest nowy projekt muzyczny, w którym Zenon ma połączyć siły z młodymi artystami, a jednym z potencjalnych nazwisk, które pojawiło się na liście zaproszonych gości, jest właśnie Daniel. Jeśli to prawda, byłby to symboliczny gest, który mógłby zamknąć lata milczenia i otworzyć zupełnie nowy rozdział.